Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj krótki vlog, taki bardziej e, timelapsowy, pokazujący kilka dni e, naszej pracy. Skupiliśmy się głównie na przygotowaniu się jak najlepiej do sezonu e, wiosennego, a więc przygotowanie materiału siewnego, przygotowanie sprzętu rolniczego, przeglądy olejowe, smarowanie, wymiana filtrów, czyszczenie, czyszczenie materiału, odpowiednia segregacja jest tutaj na tyle już przemyślane, więc w zależności od pola najpierw będziemy podjeżdżać i po kolei brać. Raz, dwa, trzy, cztery, a na końcu w maju jedzie tutaj gryka do wysiewu. Także już mamy wiele pracy z głowy. Protip, chociaż chyba wszyscy na wsi to wiedzą, ale może miastowi nie będą wiedzieć. Ogólnie w żadnym gospodarstwie, ale to w żadnym gospodarstwie, w magazynach nie ma gryzoni. Natomiast na wszelki wypadek, gdyby jakimś cudem się dostały, no to warto sobie właśnie w ten sposób e, worki e, poustawiać. Dlaczego w taki sposób? Czyli zabezpieczona paleta od spodu jakimś grubym big bagiem, kartonem, no i poustawiane tak worki, żeby dookoła było dojście. Tak, i tutaj widzicie, można sobie spokojnie między tymi workami yy, chodzić i zaglądać, co, co się dzieje. Dlaczego? A żeby w pełny dostęp tutaj do każdego zakamarka yy, miała kotka. Nasza, nasze dwie kotki tak naprawdę, bo mamy jednego podrzutka, także mamy dwa kotki. I tutaj chodziły i pilnowały. Bo jeżeli to jest protip szeryfa, on w starych czasach się wychował i mówi, że jak postawi się worki w jednym miejscu, jeden na drugim, szczelnie się je pozamyka, jeszcze się dobrze do ściany, no to później są niespodzianki. Natomiast w ten sposób można sobie spać spokojnie, sobie tak ziarno może, e, jeśli musi w takich warunkach czekać na was, e, no to, e, no to tak sobie możecie spokojnie to magazynować. Trochę Pawełek posprzątał to gospodarstwo. W końcu mamy właśnie ten prąd. Paradoks gospodarstwa, tak jak to mówił elektryk. Ja nie mogę spokojnie zrobić prądu, bo wy nie możecie, wy nie możecie spokojnie posprzątać, bo niestety tak dysponujemy czasem, że takie prace to robię od godziny dziewiętnastej, dwudziestej do dwudziestej drugiej tu chodzę i sprzątam po nocy. No ale tak to wygląda.
Często też mm, widzę w komentarzach, jak mówicie, a tam z moim ojcem to się tam nie da, a, a bądź czasami też do mnie mówicie, a weź tego ojca już wyrzuć z tego gospodarstwa. E, powiem wam, że nie. E, Okej, czasami jest tak, że się jest z ojcem jak, jak pies z kotem. E, ale jednak wydaje mi się, że mądrzy ludzie potrafią wyciągnąć z takiej współpracy, czasami z takich kłótni, powinni umieć wyciągać fajne właśnie protipy. Jeden z takich protipów to właśnie był podczas czyszczenia materiału siewnego na wiosnę. Mianowicie czyściliśmy, czyściliśmy płaskórkę do siewu. Najpierw bardzo mocno ustawiona czyszczalnia, która selekcjonowała najlepsze ziarna, która tam powiedzmy z trzech ton ziarna zrobiła, nie wiem, dwadzieścia worków odpadu.
Taki wydawało się, że ten odpad do niczego się nie nadaje. Natomiast ojciec mówi, chodź pokażę ci coś, coś fajnego. Zmieniliśmy sito, zmieniliśmy nastawę wiatru, puściliśmy bardzo powoli ten odpad i z tych dwudziestu worków zrobiły się cztery worki takiego prawdziwego odpadu, a reszta to jest materiał, który w zupełności się nadaje na sprzedaż. Czysty, dobry, po prostu to są takie połówki tych kłosków łamanych i tak dalej, i tak dalej. Więc e, myślę, że to jakieś sześćset złotych zaoszczędzone, a więc fajny protip i nie zawsze pomysły starszych e, są głupie. Także myślę, że taki e, coachingowy, coachingowy znowu e, vlożek na początek. Pierwsze odpalanie, teraz po przerwie. Chcę przegonić myszy, odpalić, zagrzać, uruchomić mocarnię i zobaczymy, jak pali.